Siema, z tej strony Fabian. Dzisiaj będziemy grać sobie po raz kolejny w Dead Space Remake. Jest to odcinek widzowie siódmy, więc no. Mam nadzieję, że wam się seria podoba. Oczywiście, jeżeli ktoś jest nowy, no to subuje kanał koniecznie z dzwonem. No i oczywiście, jeżeli wam się spodobał odcinek, to łapeczka do góry. A widzowie, idziemy uruchomić centryfugę. Też chciałem powiedzieć, że jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcineczka, to wam się pojawia odcineczek poprzedni. Teraz właśnie, więc no. Dużo się działo, więc warto wbić. A więc ja dalej lecimy z seryjką. Yy, zobaczymy, co się sprawi. W ogóle nagrałem, uleczyłem tutaj sobie jednego riga, bo yy, sprzedałem rzecz, która była warta trzy tysiące kredytów. I starczyło mi idealnie na yy, jeden pasek życia. Yy, więc dobrze. Mamy tu kredyty. Tu trzeba iść. Okej. Jest tutaj pokój, który na pewno pójdę otworzyć. Wiecie czemu? Bo tutaj jest coś fajnego.
Uprawnienia potwierdzone.
O właśnie. Podwójny zestaw apteczki. Tam jest skrzyneczka, widzowie. Ostrze. Okej. No i to wszystko ok, zawsze warto. Zostać przyjść sobie do takiego pokoiku. Coś zgarnąć, nie? Okej, rucham centryfugę. Ale właśnie zapomniałem wam pomówić w ogóle co odcinki, e, żebyście bijali na mojego też Discorda, który wam się teraz pojawia. Link w opisie macie Discorda. E, no i byście też bijali na e, kolejne Discordy, wszystko macie w opisie. Bo mam, widzę, bardzo tutaj fajne Discordy też, polecane bardzo, więc naprawdę warto wbić. Są super te Discordy, naprawdę warto. Macie wszystkie linki oczywiście w opisie. E, sobie zobaczcie potem. Okej, piła plazmowa, plan lepszy, rozszerzona ma zdolność specjalna. Okej. Teraz tak, piła plazmowa. Ja widziałem, że pan teraz poleciał w kombinezon na pewno. Więc sobie ulepszył do cholery jasnej. Zdrowie. Eee... Albo nie mogę, dobra, to, to trzeba tu w pilę plazmową wejść. Mamy trzy więzły w takim razie. Pojemność, yy, pojemność, to ulepszymy najpierw pojemność. To mamy przeładowa-, przodowania. Te przodowania sobie jeszcze weźmiemy. Tylko między nie mogę z nich wziąć innego?
Czas trwania stazy, no to nie, to chyba sobie wezmę. No nie będzie ten czas trwania stazy, bo kurde, już nic tu więcej nie zrobię z tym. Niech będzie. I wzięliśmy sobie widzę fajne ulepszenia. To nam się bardzo przydadzą teraz w naszej fazie grania tutaj. E, pięknego Dead Space'ika. Remake oczywiście. Mm, kiedy tu nie zebraliśmy czegoś, to okej. Dziennik tekstowy, czytajmy sobie dziennik. Czy ja widzę, to czytałem? Chyba nie. Okej. Dziennik pokładu inżynierskiego F. Hallow. Czas zameldowania siedemnasta trzydzieści, to nieważne. Uwagi. Kolejne osoby nieobecności. To już nie tylko unitologowie, unitologowie wymykający się w ramach zwolnienia religijnego. Odnotowujemy poważne luki w rotacji. Ludzie idą na zwolnienie z powodu bezsenności, samookaleczeń lub po prostu znikają. Chodzą z, ze zmiany i nie wracają. Ktoś powiedział, że statek został zaatakowany. Bzdury, jesteśmy na kompletnym zadupiu. Kto by się fatygował, że zaatakować statek górniczy? To prawda, że kapitan nie żyje, ale Karak mówi, że zabił go członek załogi mostka. Jak kocham Boga, plotki na pokładzie wymykają się spod kontroli. Aktualizacja. Straciliśmy kontakt z mostkiem. Nie działa R I C łącze, nie ma żadnej bezpiecznej linii, nie ma niczego. No dobra, to już coś więcej niż plotki. Jebać to, spadam stąd póki mogę. Okej. Tu widzę, że zebrałem tego, okej. To co, gdzie mamy teraz iść? Tutaj. Do środka, tak? No Boże. Odpali coś mi się na milion procent teraz, nie? Sekcja, odka sekcja odkażania, nie?
Aktywowano procedurę odkażania. Proszę czekać.
Tu są te maski głupie. Okej. Jak on jeszcze żyje, tej?
No po sekcji odkażania ogólnie.
Zakończono procedurę odkażania. Dziękujemy za cierpliwość.
No super cierpliwość, że zabrałem umarłem widzowie od tego, nie? Ja nie mogę, za ham. Widzę, spróbujemy sobie zrobić schemat kolejnego projektu naszego. Dziś spróbujemy widzowie sobie zrobić odcinek trochę krótszy, żeby za bardzo odcinek nie trwał długo. Mianowicie bym sobie odcinek może gdzieś tak z dwadzieścia minut maksymalnie, może mniej. Zobaczymy, jak to będzie. Eee, musimy tam iść, to ja pójdę widzę w tą stronę. W ogóle widzę pakiet chyba stary do użycia tutaj. Sobie widzowie go uzupełnię. Czemu nie? Okej, tu mamy widzę, zobaczcie, ammo. Więzeł jeszcze chyba jest tutaj nawet. No właśnie. Więc wiem, że ta gra kurde jest taka, że trzeba wszystko widzowie patrzeć. Dawaj. Trzeba widzę wszystko w tej grze patrzeć, gdzie są takie zakątki czy coś, bo tu widzę, że dużo tych rzeczy tu jest. Więc ja uchylimy w takim razie, czy ja mam jakieś leczenie jeszcze? O nie. Ale też widzę, że coś znalazłem ciekawego. Okej, trzeci teraz aha, takie schemat do sklepu znalazłem. Super. Co jest do cholery? Kolejny dziennik tekstowy, lecimy. Rick następny na wiadomości priorytetowe, zapis tworzony w odnośniku danych. Temple, ty, Dziąg, jesteś tam, przekleństwo, co tak długo, ten właśnie nie działa. Kończy nam się czas. C. Denver, szefie, odkąd wyruszyli, nie było kontaktu przez rig łącze, już po nich, prawda? J. Temple, przecież zrobiliśmy i wszystko, co mieliśmy, daliby znać, gdyby mieli kłopoty. Co wpali do jakiejś, do jakiejś przekleństwo dziury, przekleństwo mamy pełno to e, coś tam. Tektoniczne. A jeśli włączymy uprzężę grawitacyjne, rzucimy ładunek, zyskamy trochę czasu. Temple próbował, próbowałem, rzucenie całej tej rudy wymaga obejścia zabezpieczeń przez członka zarządu C S C, chyba że wypróbujemy połowę okoblowania statku. Nie można ryzykować przekleństwa akcjonariuszy, jeśli centryfuga nie zrównoważy ciężaru, uderzenie w planetę to kwestia godzin, o ile dopisze nam szczęście. Okej, czyli coś się dzieje z planetą. Coś blokowaliśmy znowu. Co to jest? Okej, trzeba strzelać go w sklepie, mamy kredyt za to, okej, super.
Co my tu mamy w ogóle? Będzie tlen, co nie? A nie, jednak nie. To zapiszmy sobie. Zapiszmy sobie ten save. Mamy, mamy tutaj trzeci już rozdział korekta kursu. Zaraz pewnie się będzie kończył ten rozdział już. Ten korekta kursu. Coś czuję.
Przejście w nieważkość.
Holy fuck.
Uwaga! Centryfuga wyłączona. Proszę podłączyć moduły generatora ręcznie.
Okej. Muszę widzę sam coś podłączyć, no to będzie przypał. To lecimy, wystartujmy sobie. Wyląduj. Dobra. Okej, widzowie. Co my tam mamy w ogóle w tej centryfudze? Trzeba zamontować ręcznie ją, tak? O Boże. Święty. Ten przyklas tutaj jest jeszcze. Tutaj go rozdupimy. Hmm, czekajcie chwilę. To muszę widzę zrobić tak, jak myślę. Czyli muszę zrobić tak. C. Okej, teraz widzę, trzeba... Patrzcie. Teraz trzeba zrobić to samo. Co nie? Dokładnie.
Moduł generatora podłączony.
Tutaj trzeba wejść. Tam jest ten śmieć.
To widzę, mu strzelać w ręce. Ogon też się przyda. Teraz widzę, właśnie go zabiliśmy. Jep. To widzę, nic totalnie nie mam zrobić, nie mogę. Okej. Eee, mamy zaaktywowane tą centryfugę, teraz trzeba chyba coś zrobić, żeby na dole to aktywować, co nie? Co? Jeszcze są jeszcze jakieś dolne moduły, czy nie? W ogóle widzę, a może teraz nie mam tej broni, nie? To można jeszcze niżej chyba zlecieć, ale nie, mo- nie można, okej. No i co? Wylądujmy sobie na spokojnie. Zobacz, co teraz trzeba zrobić tutaj. Hmm. Podejrzewam, że trzeba... Mm, tutaj jest, a nie, to zrobione jest, no to czekajcie. Z drugiej strony gdzieś to będzie pewnie. Zobaczmy. Bo jak dam cel, to mi daje uruchom centryfugę, nie? Czekajcie, co to jest? Tutaj. Czekajcie, wejdź tutaj, Isaac. Co to jest? A, tlen, no to po co mi tlen na razie? Na razie tlenu nie potrzebuję. Yy. Sprzęgło odłączone, aha. Coś ci mi odłączyło ogólnie, tak? Ty! Nasza koleżanka jest ogólnie chyba. No dobra. To chyba coś trzeba zrobić. Załóż załóż moduły, no teraz sprzęgło, no to gdzie? Po lewej stronie gdzieś tu jest odłączone, tak? No to w którym miejscu to jest? Trzeba poszukać. To jest podłączone. To też. No i śmiech nie żyje. To w ogóle jest skrzynka, którą widzowie ja sobie chyba rozwalę specjalnie. No i dobra widzowie, i co teraz? Kurde, oczywiście też piszcie jakieś mi w komentarzach porady, że dla mnie coś widzę, to jest informacja fajna, bo ciężkiego Dead Space nie wiem, albo ogólnie wiecie, czy coś robię źle i tak dalej. Na przykład jakieś porady dla tych nekromorfów, jak, gdzie strzelać i tak dalej, to możecie pisać. Bardzo porady mi się przydadzą, tylko że teraz widzowie, <clears throat> co ja mam zrobić z tą centryfugą? Bo to jest wszystko podłączone chyba.
Moduł generatora podłączony. Sprzęgło włączone.
O!
Proszę się oddalić przed uruchomieniem centryfugi.
Okej, czyli teraz działa. Trzeba było, trzeba było po prostu poprawić. Centryfugę dzisiaj uruchamia. Centryfugę widzę chyba tam się gdzieś uruchamia, nie? Tutaj. Dobra. Działa to. Ląduje, tak robimy to. O kur...
Centryfuga uruchomiona. Przywracanie równowagi z ładunkiem tektonicznym.
Ręcznie uruchom silniki. Okej, czyli tak widzę, trzeba robić to, czego nie lubię. Trzeba zjechać windą na dół. I można od tego umrzeć pewnie.
Wygląda na to, że centryfuga znów działa. Zostało już tylko uruchomić silniki. Czekam na twój znak.
Umieram. Fuck. O kurde, pierwsza śmierć w odcinku siódmym. Co ja mam zrobić, widzowie? Czy tam nie było nic, nigdzie gdzie uciec, nie? Czy ja coś, czy ja coś przemoczyłem coś, nie? To trzeba kurde lecieć na hama, czekajcie, widzę chwilę. Możliwe, że coś przeoczyłem. Kurde mać. I, i no wiecie jak jest, tutaj coś...
Wygląda na to, że centryfuga znów działa. Zostało już tylko uruchomić silniki.
Tam trzeba iść, dobra.
Czekam na twój znak.
Już wiem. Tu widzę, to, to, do schronu. No nie! Jak? Jak ja mam to zrobić? Dobra, widzę, już wiem. Ale śmiecie tam, widzę, stoją i czekają na mnie specjalnie. Cholera jasna. Jak ja tam przejdę, nie? Ja nie mogę. Co za szmaty tam stoją po prostu. Druga śmierć już, nie? Niedobrze. Najcięższa misja teraz widzę w ogóle jest.
Wygląda na to, że centryfuga znów działa.
No dobrze, wiem.
Zostało już tylko uruchomić silniki. Czekam na twój znak.
Biegnij, Isaac. Dobra. Spadaj stąd. Śmieciu jeden. Frajerze głupi. Dobra. Teraz na górę chyba trzeba. Czy nie? Nie wierzę, nie mam już tym głównie. A zabiję frajera. A teraz trzeba zrobić. Nie, to stąd przyszłem. Chyba się widzę duszę. Już, Isaac, już, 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 już. Gdzie jest butla z tlenem? Zajebiście. Zajebiście. Udusiłem się, nie? O, Jezus Maria. Więc wydaje mi się, że tę misję można zrobić w następnym odcinku, bo nie chcę, żeby odcinek był długi, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Będzie widzę z tego druga część tego oczywiście. Po prostu będzie jako ósmy odcinek i tyle. Będzie po prostu jeden odcinek dłuższy, bo tej misji nie wiem jak zrobić i tak dalej, więc no. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Siemano następnych odcinków.
There is a place.